Rzeczpospolita Obojga Narodów w drugiej połowie XVII wieku z grona mocarstw schodzi na skraj upadku. Kraj jest w dramatycznej sytuacji. Niedawne klęski militarne uderzają w Rzeczpospolitą terytorialnie i prestiżowo. Traktat w Oliwie, rozejm andruszewski, rokosz Lubomirskiego. Magnateria rośnie w siłę, a władza królewska traci na znaczeniu. Król Jan II Kazimierz, zdominowany przez szlachtę, po abdykacji przepowiada rozbiory. Kozak i Rosjanin wezmą Litwę, Wielkopolskę Brandenburczyk zajmie, a dom habsburski o Krakowie i Rusi pomyśli. Na następnej elekcji wybrany zostaje Michał Korybut Wiśniowiecki. Okazuje się on nieudolnym i słabym władcą. Na wyniszczoną Rzeczpospolitą napada osmańska Turcja. Sułtan Mehmed IV wraz z Tatarami krymskimi podchodzą pod Kamieniec Podolski, główną twierdzę zaporoską, klucz do Podola Rzeczpospolitej. Jednak jak szybko oblężenie się zaczęło, tak szybko się skończyło. Po niecałych 2 tygodniach twierdza kapituluje, otwierając drogę Osmanom na Litwę. Miasto uznawane za bastion chrześcijaństwa na Kresach Wschodnich trafia w ręce islamu. Rzeczpospolita jest bez armii i bez pomocy przeciw Imperium Osmańskiemu. Upadek jest nieuchronny. Przyparty do muru król Michał Wiśniowiecki podpisuje haniebny traktat buczacki. Rzeczpospolita odda Podole, Bracławszczyznę, znaczną część Ukrainy i zobowiązuje się płacić 22 tysiące dukatów rocznie. Polska staje się lennem Imperium Osmańskiego. Rzeczpospolita coraz bardziej chyli się ku upadkowi. Panują konflikty wewnętrzne i kryzys gospodarczy. Jednak szlachta, przerażona zawarciem traktatu w Buczaczu, zamiast go ratyfikować, ustanawia wysokie podatki na wojnę i odrzuca traktat. Zostaje zwerbowane 30-tysięczne wojsko, złożone z husarów, dragonów i Tatarów. Michał Korybut Wiśniowiecki umiera, a na jego miejsce wybrany zostaje hetman wielki koronny Jan III Sobieski. Doświadczony w walce z Tatarami i Kozakami, potomek Żółkiewskiego i wybitny strateg, obejmuje dowództwo nad armią. Wyprawa Sobieskiego na czambuły tatarskie okazuje się niemałym sukcesem. Jednak sułtan nie daje za wygraną. Obie armie w niedługim czasie spotykają się niedaleko miejscowości Chocim. Turecki przywódca Hussein Pasza zajmuje zamek chocimski. Turcy pogłębiają fosę i wzmacniają mury twierdzy. Armia turecka liczy 35 tysięcy żołnierzy, jednak zabrakło Tatarów i Kozaków. 30-tysięczna armia Rzeczpospolitej założyła obóz na południe od Chocimia. Przewaga liczebna była po stronie Turków. W listopadzie roku 1673 Armia Sobieskiego rozpoczęła oblężenie zamku w Chocimiu. Zaczyna się ostrzał pozycji tureckich. Mniej więcej 5000 Wołochów i Mołdawian zmieniają stronę i poddają się Sobieskiemu. Polacy zbliżają się coraz bliżej murów i zajmują nowe pozycje do ostrzału. W końcu nastaje 11 listopada. Zaczyna padać śnieg, a Turcy, przystosowani do wysokich temperatur, tracą organizację. Jednak mimo upływu czasu atak nie następował, więc część Turków poszło spać. Wtedy rozpoczął się atak na prawej flance. Rusza piechota i dragonia, wsparta ostrzałem artyleryjskim. Sam Jan III Sobieski prowadził atak na pozycje tureckie. W końcu piechota wdarła się do obozu i zaczęła torować drogę husarii. Turcy, wiązani walką na pozostałych kierunkach, nie mogą wysłać posiłków na prawą flankę. Po odparciu kontrataku Turków, husaria rusza w głąb obozu. Kawaleria rozpędziła się aż pod namioty sztabowe Turków. Osmanie uciekają na drugą stronę rzeki Dniestr. Most pod ostrzałem Polaków i ciężarem Turków załamuje się wraz z resztą armii tureckiej. Bitwa pod Chocimiem zostaje wygrana przez Polaków. Zwycięstwo pod Chocimiem było przytłaczające. Historia się powtórzyła. Ekspansja Turków została zatrzymana. Wygrana chocimska przyniosła Sobieskiemu sławę w Republice, jak i na Zachodzie, i tytuł niepodważalnego przywódcy kraju. Mimo dużego rozgłosu bitwa pod Chocimiem nie przyniosła pokoju. Sobieski przez następne 2 lata toczył zwycięskie boje z Turcją, których efektem był rozejm w Żurawnie. Turcja oddaje część terytorium i rezygnuje z haraczu. Rozejm w Żurawnie, choć nie był idealny, umocnił władzę Jana Sobieskiego i zakończył tureckie najazdy na Rzeczpospolitą.